No, dzień dobry wszystkim. Znajdujemy się w Portoryko, dokładnie w mieście San Juan, czyli stolicy Portoryko. Dokładnie w Old San Juan, czyli jest taka dzielnica, można powiedzieć, miasta, część miasta San Juan. Można tutaj spotkać takie stare uliczki, bardzo wąskie. Trzeba powiedzieć, że miasto ma ponad 500 lat, czyli zachowały się jeszcze takie fajne budynki, budowle. Wszystko jest takie kolorowe, ludzie pomalowali swoje domy na takie jaskrawe kolory, co widać za moimi plecami. Jesteśmy na początku listopada. Widać takie mokre właśnie ulice i chodniki. Często padają tutaj deszcze. Pora taka deszczowa, mokra. Znajdujemy się w miejscu, które jest najbardziej fotografowane w San Juan. Fajnie to wygląda, takie parasolki wiszą. Są ich chyba, nie wiem, nie liczyłem, ale setki. Super. Fajnie wygląda. Znajdujemy się w centrum Old Juan, San Juan, stolicy Portoryko, gdzie dokładnie we wrześniu 2017 roku przeszedł drugi huragan. Tydzień, 2 tygodnie chyba bodajże, a huragan Maria po huraganie Irma. Miasto jest w tej chwili już prawie odbudowane, nie widać już żadnych zniszczeń, ale z tego, co rozmawialiśmy z lokalnymi ludźmi, to strasznie było zniszczone. Zginęło ponad 50 razy więcej ludzi, jak przypuszczano, że zginie, czyli około ponad 3000 ludzi. Ale naprawdę to, co ludzie opowiadają, jak to wszystko wyglądało, to normalnie masakra była. 240 km na godzinę wiatr. Drzewa fruwały po całym mieście, w powietrzu, słupy telefoniczne, elektryczne. Po prostu szok. Ciężko to sobie wyobrazić, ale niestety tak było.
Przyjechaliśmy na wschód od San Juan do miejscowości Ceiba. Stąd będziemy brali statek i będziemy uderzali na wyspę Culebra, która prawdopodobnie całkowicie została zniszczona przez huragan Maria. Culebra właśnie słynie z bardzo takiego fajnego piasku, taki jakby mąka, co nie jest nawet spotykany na Dominikanie. Także zobaczymy, co tam ciekawego. Idziemy na statek, który zabierze nas na Culebrę. Zobaczcie, ile ludzi idzie. Jesteśmy już na statku. Czekamy około 20 minut i będziemy odpływali. Idziemy właśnie na Flamenco Beach, czyli takiej najładniejszej plaży na wyspie Culebra. Tędy chyba musimy iść, tak? Przepiękne miejsce. Przepiękne miejsce. Powiem wam szczerze, nie widziałem piękniejszego miejsca jeszcze niż te, co teraz tutaj widzimy. To jest po prostu piękne. I następnym naszym przystankiem na wyspie jest plaża Playa Tamarindo, czyli jest popularna do nurkowania. Też jest bardzo, bardzo piękna. Także pan kierowca, nasz pan kierowca daje radę. Jakoś ciągniemy do przodu. Obkrążyliśmy już prawie całą wyspę. Ostatnim naszym przystankiem jest ta oto plaża. Ta oto plaża. Spójrzcie sami. Normalnie dzicz. Przepiękna. Zero turystów.
Cisza i spokój. Na jedną plażę nas pan zawiózł, normalnie była piękna, że w oddali było widać wyspę San Thomas. Zapytałem się pana kierowcy, dlaczego tutaj nie ma turystów. A pan kierowca odpowiedział krótko, zwięźle i na temat, bo tutaj nie ma barów, nie ma restauracji, a gdzie nie ma restauracji, tam nie ma po prostu turystów. Czyli proste jest, plaża jest piękna. Się jechało tutaj drogą piaskową. Widzę, że dwie osoby nurkują. Jedna pani sobie leży na materacu, się opala. Jest po prostu pięknie. No, wracałem powolutku już na wyspę Portoryko. Opuszczamy Culebrę. Powiem krótko, że było super. Piękne plaże. Bardzo mało widać zniszczeń po huraganie Irma i Maria. Nasz kierowca, który nas woził po całej wyspie. <laughs> Normalnie super. 60 dolarów jemu zapłaciliśmy. 50 dolarów krzyknął, ale zapłaciliśmy jemu 60 dolarów i daliśmy jemu takie dwa piwa jeszcze lokalne, to się ucieszył bardzo i pokazał nam takie plaże, które po prostu były zamknięte, gdzie droga była piaszczysta, nie można było wejść ani wjechać samochodem. On po prostu otworzył bramę i wjechaliśmy na tą plażę samochodem. I takie jakby dzikie, dzikie plaże. Zero turystów, zero restauracji, zero barów, zero kibelków, że tak powiem. No po prostu super. No i witamy w kolejnym dniu. Wstaliśmy, wzięliśmy samochód, jeszcze nic nie jedliśmy i będziemy uderzali na południe wyspy Portoryko. Tam będziemy się zatrzymywali, niektóre takie rzeczy fajne pokazywali. Nie ma?
Tak.
Trafiliśmy na zachodnie wybrzeże Portoryko, dokładnie do miejscowości Rincon, która słynie z wysokich fal i surferzy tutaj Mają zajęcie jakieś takie swoje i po prostu powiem, że tu jest piękniej jak cała ta strona południowa wyspy Portoryko. Tam to w ogóle było porażka, biedota, smród, syf, kiła i mogiła. Tutaj właśnie ta strona południowa wyspy Portoryko jest po prostu śliczniejsza. To polecam zdecydowanie. No jesteśmy już na lotnisku w San Juan. Czekamy na samolot do Chicago i podsumowując nasz trip, to powiem, że bardzo polecamy chociaż na parę dni odwiedzić Portoryko, a dokładnie miasto San Juan i zwiedzić dzielnicę San Juan, czyli taką Old San Juan, starą San Juan. Na południe nie polecam jechać, bo jest niebezpiecznie i nie ma co tam za bardzo robić.
Our concierge key customers are welcome to.
Polecamy zachodnie wybrzeże.
We welcome group number 1. Grupo número 1 puede hacer su abordaje en este momento. We now welcome.
Polecam oczywiście zobaczyć zachodnie wybrzeże wyspy Portoryko i miasteczko Rincon. To tyle, co można byłoby przekazać w tym filmie i do zobaczenia w następnym.